Witam Państwa. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony instalacji usługi Active Directory w Windows dwa tysiące dwanaście, Windows Server dwa tysiące dwanaście. Spróbujemy zainstalować usługę Active Directory, a następnie ją skonfigurować w celu przyszłego dołączenia stacji klienckich. Celem naszym jest instalacja usługi Active Directory i aby wykonać taką czynność, uruchamiamy menadżer serwera. Właśnie w tej chwili został uruchomiony. W menadżerze serwera wybieramy serwer lokalny. My mamy tylko jeden serwer zainstalowany, zatem nie musimy wybrać opcji serwery wszystkie. Mamy serwer lokalny, mamy informację o tym, yy, jaka jest konfiguracja tego serwera. Tu jakieś ostrzeżenia, one nie są istotne na ten moment. Jesteśmy w menedżerze serwera i w zarządzaniu wybieramy usługę dodaj rolę i funkcję. Cała instalacja będzie oparta właśnie o kreator dodawania ról i funkcji. W kreatorze mamy informacje wstępne, nie są na razie dla nas bardzo istotne. Oczywiście warto je poczytać. Gdybyśmy chcieli na przyszłość usunąć cokolwiek, mamy tutaj podpowiedź, uruchom kreatora usuwania. My chcemy zainstalować, zatem na chwilę obecną to okienko możemy przewinąć dalej. Wybieramy opcję instalacja oparta na rolach lub oparta na funkcjach. Przycisk dalej. Mamy tu informację o tym, na jakim adresie zostanie zainstalowany serwer. Oczywiście lepiej, żeby to był serwer zainstalowany już na adresie I P takim, jaki docelowo chcielibyśmy posiadać. Tutaj jest to świeża instalacja serwerka, zatem adres I P jest przypisany nie do końca może zgodny z mm, zasadami adresowania I P, ale do celów naszych instalacyjnych nie będzie miało to większego znaczenia. Ważne, aby w przyszłości klient był z tej samej puli adresowej. Wybieramy guziczek dalej i wybieramy usługę Active Directory Domain Server. Proszę zobaczyć, od razu włączył nam się usługa dodawania roli funkcji. Dodajemy funkcję. Z funkcji dodatkowych na chwilę obecną nie potrzebujemy żadnej innej. Serwerka D N S nie będziemy typowego instalowali. Te, które usługi będą potrzebne, one się nam zainstalują jakby przy okazji usługi Active Directory. Mamy zaznaczoną wymaganą networki cztery i pół. Starsze networki nie będą nam też potrzebne. Z innych elementów, które ewentualnie moglibyśmy mm, zainstalować. To jest Group Policy Management. Jest od razu opcja zaznaczona, czyli będziemy mogli zarządzać użytkownikami w domenie. Pozostałe usługi całe to są już inne serwery, na ten moment nam niepotrzebne.
No, informacja pomocnicza, dodatkowa, niepotrzebna yy, na ten moment. Instalacja uruchom ponownie serwer docelowy, jeżeli to będzie potrzebne, możemy ją zaznaczyć, wówczas nie będziemy musieli zastanawiać się, kiedy uruchomić ponownie serwer. Ułatwi nam to po prostu sam proces instalacyjny. Minusem jest to, że serwer będzie się jakby uruchamiał troszeczkę bez naszej ingerencji. Lepiej, żebyśmy w tym momencie nie wykonywali jakichś czynności bardziej zaawansowanych w jakimś oknie obok. Zatwierdzam tak, ja nie będę niczego wykonywał innego. Uruchamiam proces instalacji. W zależności od procesora i od dostępnych zasobów w systemie ten proces może potrwać od pięciu do piętnastu minut. No oczywiście więcej też może, ale to tylko jest zależne od szybkości naszego komputera. My tutaj pracujemy na wirtualnej maszynie, w związku z tym ten proces może troszeczkę potrwać. Zobaczymy, czy on się nam tutaj będzie długo odbywał. O, mamy już informację, że możemy zamknąć tego kreatorka, a proces instalacji i tak będzie się odbywał. Gdyby gonił nas czas, mielibyśmy mało czasu na instalowanie innych usług, warto skorzystać z tej opcji. Wówczas bezproblemowo możemy przełączyć się do innego okna i, i instalować inne usługi, ale tak jak powiedziałem już wcześniej, my zaznaczyliśmy opcję ponownego uruchamiania w przypadku, gdy będzie to potrzebne i czasami jest ta opcja nie do końca zalecana w takim przypadku. Lepiej, lepiej chwilkę przeczekać, zająć się innymi czynnościami, które być może przy serwerze powinniśmy wykonać. Jeżeli będzie to etap egzaminu, to w tym momencie możemy doczytać kolejne zadania albo opisać informacje, które są niezbędne do wypełnienia w karcie zadania. <clears throat> Sama usługa Active Directory umożliwi nam, tak jak już wcześniej zostało to powiedziane, dodanie klientów. Naszymi klientami w kolejnych odcinkach to się pojawi. Naszymi klientami będą stacje klienckie oparte o system Windows dwa tysiące, przepraszam, Windows siedem. To będzie nasz klient docelowy. Oczywiście Windows dwa tysiące dwanaście umożliwia także dopięcie klientów starszych Windowsów. Ważne jest, aby były to Windowsy od wersji przynajmniej Windows X P. Inne mogą mieć problem i wersje oczywiście zawsze Professional. Inne wersje mogą sprowadzić do różnego rodzaju problemów, bądź nawet uniemożliwiają całkowicie dopięcie Dopięcie takiej usługi. No, na dole uruchomił się Norton Antywirus. No, już go został zlikwidowany, usunięty. Jak widać, instalacja troszeczkę utknęła. Nie jest to zupełnie prosty, krótki proces. Nic się na razie na ekranie nie będzie działo, musimy przeczekać. Możemy ewentualnie popatrzeć, czy przypadkiem jakieś inne usługi ważne albo nie mam komunikatu o błędach. Tu się nam pojawiła już informacja w powiadomieniach. Informacja w powiadomieniach na razie mówi nam tylko o tym, że mamy proces instalacyjny uruchomiony. Natomiast gdy ten proces instalacyjny zostanie zakończony, wówczas to powiadomienie będzie zawierało informację o tym, iż powinniśmy promować czy upgrade'ować ten serwer do roli kontrolera domeny. Ale to dopiero po zakończeniu procesu instalacji. Innych komunikatów na razie nie ma o błędach, zatem nie musimy... O, już pojawiła się właśnie informacja, wymagana jest konfiguracja. Sama instalacja powiodła się i to jest cenny komunikat dla nas. Natomiast tu w chorągiewce pojawi nam się wykrzyknik i mamy konfigurację po wdrożeniu, wymagana konfiguracja dla Active Directory, Domain Services i mamy informację, iż mm, należy podnieść poziom tego serwera do poziomu kontrolera domeny. Jest to opcja niezbędna. Proszę zobaczyć, że nasz serwer na razie nie restartuje. Zatem wykonujemy od razu tę opcję. Mamy podniesienie czy kreator konfiguracji usług domenowych, czyli podniesienie, promowanie serwera do roli kontrolera. Ponieważ jest to serwer samodzielny w naszej sieci, tak też będzie podczas każdego egzaminu, czy podczas tworzenia nowej sieci, to my tworzymy nowy las, czyli dodamy ten kontroler w nowym lasie założymy. Powinniśmy wskazać nazwę domeny. W naszym przypadku, tak jak i na zajęciach, będzie to sala trzysta cztery kropka edu kropka p l. Nazwa może być zupełnie dowolna. No tutaj zrobiliśmy sobie z wersję edukacyjną kropka p l. Guziczek dalej. W tej chwili przeszukiwał serwer, czy przypadkiem nie jesteśmy gdzieś, czy takie, taka nazwa nie istnieje. No, nie może istnieć w naszym przypadku, bo tak jak powiedziałem, jesteśmy samodzielni.
Wymagane, wymagana instalacja serwera D N S A. No i my powinniśmy teraz założyć w ramach tej funkcjonalności, tego nowego lasu, hasło dla administratora. Założymy hasło sala trzysta cztery z wielkiego, z wielkiej literki, sala trzysta cztery, guziczek dalej. Nie można utworzyć delegowania do tego serwera D N S, ponieważ nie należy do tego. Ja wyświetlę ten komunikat, aby zapoznać się i tu skupimy się na ostatnim zdaniu, iż nie potrzebujemy wykonać żadnej akcji, ponieważ nasz kontroler D N S-u nie będzie używany w sieci, gdzie jest jakaś pewna infrastruktura tegoż D N S-a, natomiast my potrzebujemy tylko i wyłącznie roli Active Directory, a ponieważ D N S-a można zainstalować zupełnie z, jako dodatkową rolę, nie potrzebujemy w tej chwili tego tak konfigurować. Zatem ta opcja nas nie interesuje. Zresztą jak widać, możemy przejść dalej. W tej chwili będzie przy-, wyszukiwana nazwa NetBIOS. Zostanie przyjęty pierwszy człon nazwy domenowej, tak to się standardowo odbywa. Można oczywiście to zmienić, ale nie zalecane. Zostawiamy nazwę pierwszego członu domeny, przycisk dalej. Następny etap to będą ścieżki do katalogów zawierających informacje o wyszukiwaniu D N S-ów. Nie wybrałem opcji. W tej chwili odbywa się przypisanie nazwy NetBIOS. O, mamy już ścieżki do katalogów. Proponuję nie zmieniać tych ścieżek, pozostawić je domyślnie. Wtedy też, gdyby się okazało, że coś nam nie działa w przyszłości, będziemy mogli łatwo do niej dotrzeć, korzystając chociażby z helpa. Help będzie wskazywał też na te nazwy konkretnie. Jest podsumowanie. Przycisk dalej. W tej chwili odbywa się testowanie wymagań wstępnych dla instalacji kontrolera domeny. O, pojawiły się jakieś komunik-, komunikaty o błędach, ale jak widać nie przeszkadzają one nam w zainstalowaniu usługi. Nie przeszkadzają dlatego, że wynikają one z tych poprzednich elementów, o których sobie powiedzieliśmy tutaj. Klikam zainstaluj. Te informacje, które tu się pojawiły, one dotyczyły generalnie domen zaufania, procesów szyfrowania dostępu. Na naszym poziomie instalacji te wszystkie elementy są niepotrzebne. Oczywiście w sieci, gdzie ten kontroler domeny miałby służyć jako rzeczywisty serwer zarządzający siecią, wcześniej zrobilibyśmy instalację D N S-a, zrobiliśmy relację zaufania, wprowadzilibyśmy zasady szyfrowania, znaczy wszystkie, wszystkie możliwe w serwerze instalację zabezpieczeń. Tak jak tutaj do potrzeb naszych wykorzystania, a ten odcinek ma na celu właściwie instalację w celu tylko i wyłącznie pokazania podczas egzaminu, iż taka usługa jest nam znana. Nie potrzebujemy wykonywać tych czynności. Proszę zobaczyć, mamy ciągle tą chorągiewkę w powiadomieniach. Ona cały czas tutaj się znajduje. Tu oczywiście się nic nie dzieje. Mamy konfigurację po wdrożeniu i ta usługa cały czas będzie nam tutaj pokazywana jako w trakcie działania. Wyłączyłem okienko, już się tutaj do niego dostaniemy. O, jest. Proszę zobaczyć, że każdy element jest wyświetlany na górze. Jednocześnie nieoczekiwane są od nas żadne czynności, zatem znowu mamy chwilkę, chwilkę czasu na wykonanie czynności związanych albo z wypełnieniem dokumentacji, albo z zapisaniem haseł. Ważne, żeby nie zapomnieć, jakie to hasła były. Może być potrzebne gdzieś tam powrót do ustawień, zatem wszystkie elementy, które wprowadziliśmy, a jeszcze je pamiętamy, zapisujemy. W tej chwili sobie w dokumentacji poinstalacyjnej, a także na przyszłość w celach rekonfiguracji czy konfiguracji jakichś nowych usług. O, pojawił nam się komunikat zakończone. Proszę zobaczyć, że mamy tu nastąpi wylogowanie. To jest jakby następstwo przycisku naszego wcześniej zaznaczonego, iż nastąpi restart usługi. W tej chwili ten restart następuje. Mamy zatrzymywanie usług. Efektem po zainstalowaniu wszystkich usług powinno być to, iż uruchomiony zostanie system, ale już logowanie będzie odbywało się do domeny. Oczywiście hasło administratora nie ulegało zmianom. My sobie takie hasło tam, pamiętacie Państwo, wykonaliśmy, zainstalowaliśmy w pewnym momencie hasło do usług domenowych, do, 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 do usług D N S-owych. Ja polecam, aby hasło było takie same hasło administratora. W sieciach zewnętrznych, profesjonalnych nie jest to zalecane. W naszych celach znowu edukacyjnych lepiej, żeby było to to samo hasło. Łatwiej nam będzie korzystać z pewnych usług. Jeszcze chwilkę czekamy, żeby serwer nam się uruchomił. No już teraz to nie będzie długo trwało.
Ważne natomiast, żebyśmy zauważyli, iż sam proces logowania już będzie odbywał się do domeny, a nie jak poprzednio bez instalacji odbywa się tylko do stacji klienckiej. Serwer wówczas jest czymś w rodzaju stacji klienckiej. Oczywiście usługi są nieco inne, ale, ale jest stacją kliencką. Teraz będzie już serwerem domenowym z pełną usługą Active Directory, a zatem będzie można przypisywać do tej usługi. O, pojawia się już okienko przygotowania nam ekranu logowania. Będzie można do tego serwera przypisywać stacje klienckie i tak jak wcześniej zostało też to powiedziane, w postaci Windowsa siedem. My będziemy taką stację kliencką dopisywać. Jeszcze chwilka przygotowania ekranu. To jest pierwsze przygotowanie po instalacji usług domenowych. Chwilkę, chwilkę będzie trwało jeszcze rekonfiguracja plików. Znowu wszystko w zależności od szybkości naszego sprzętu. Miejmy nadzieję, że już za chwileczkę to się zakończy. No, troszeczkę cierpliwość naszą bada. Czy na pewno jesteśmy cierpliwi? Mam nadzieję, że jesteśmy. Jeszcze chwila powinna. Komunikat please wait. Serwer jest spolszczony. Proszę zobaczyć, że mimo nakładki polonizującej część komunikatów jest nadal w języku angielskim, dlatego też w rzeczywistych sieciach takie serwery są zwykle w języku angielskim. My znowu w celach tylko tutaj edukacyjnych mamy nakładkę polską, ale jak widać, ta nakładka polska nie do końca polonizuje wszystkie komunikaty. No, chociażby ten w tej chwili, please wait, no nie jest przetłumaczony. O, już się pojawiają komunikaty kolejne. Proszę zauważyć, znowu są one w języku angielskim, mimo iż system jest z nakładką. W tej chwili zabezpieczenia nam wchodzą. To jest dostosowywanie wszystko do naszej instalacji. O, i już mamy okienko. Okienko logowania nam się pojawia. Control Delete, żeby uruchomić logowanie. Zatem w maszynie wirtualnej troszeczkę to inaczej wygląda. O, i proszę zobaczyć, już mamy nieco inaczej. Standardowo jest tutaj w tym miejscu napis administrator. W tej chwili jest już to sala trzysta cztery administrator. Hasło sala trzysta cztery w naszej wirtualnej maszynie. Możemy podejrzeć, czy dobrze wpisane. O, widać, że błąd zrobiłem. Momencik. I teraz jeszcze raz sprawdzamy. Sala trzysta cztery. No, oczywiście dało, mamy komunikat, że hasło wygasa, powinienem je zmienić. OK. Mamy podać nowe hasło. Zobaczymy, czy, czy przyjmie nam to samo. Jak nie, to zmienię na sala trzysta cztery A.
No niestety nie przyjął tego samego. Czasami się udaje ta sztuczka, rzadko, ale czasami się udaje. Zrobimy sala trzysta cztery A i niżej też sala trzysta cztery z literką A. Żeby pokazać, o, mamy sala trzysta cztery A, mamy teraz nowe hasło. Hasło jest zmieniane, hasło zmienione. Nastąpi wlogowanie do systemu. Ekranik powitalny Windows Server dwa tysiące dwanaście. Tutaj jak widać bez zmian. Przygotowanie ekranu chwilę zajęło. O, już pulpit nam się pojawia. Menadżer serwera automatycznie będzie uruchomiony. Jeszcze chwilkę nam zostaje na oczekiwanie. Jest. Mamy menadżer serwera, wejdziemy w serwer lokalny. To pierwsze uruchomienie po instalacji jest trochę dłuższe, ale chcemy tylko tutaj pokazać, sprawdzić, czy przypadkiem nie ma błędów. W tym okienku mogą pojawić się różnego rodzaju komunikaty. One mogą być istotne z punktu widzenia zarządzania. Na razie nic tutaj nie widać jeszcze, czyli bardzo ważnych komunikatów tutaj nie będzie. Natomiast tu jest bardzo istotna sprawa. O, jest jakiś błąd. Microsoft Security, czyli nie weszły nam zabezpieczenia bezpieczeństwa. No, do celów egzaminacyjnych znowu nie ma to większego znaczenia, natomiast gdybyśmy mieli rzeczywistą sieć, należałoby się nad tym chwilę skupić. Tutaj mamy ważne informacje. Domena jest włączona. Domena nazywa się sala trzysta cztery edu kropka p l, czy tak jak ją nazwaliśmy. Nazwa komputera Windows dwa tysiące dwanaście, ale cel nasz został osiągnięty. Sala trzysta cztery edu kropka p l, domena istnieje. W następnym odcinku będziemy mogli doinstalować usługi hmm, przypisania stacji klienckich. To ja tu jeszcze pokazuję tylko inne okienka, gdzie mamy zainstalowane D N S-y, że są usługi A D D S-u zrobione. Jeszcze raz wrócę do tego podstawowego. Efekt został wykonany. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnego odcinka.